Witajcie. Dzisiejsze pytanie świąteczne. Jaki prezent kupić pod choinkę? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie jest bardzo krótkie, ale konkretne. Y, oczywiście bardzo dużo zależy od tego, dla kogo kupujemy, ponieważ każdy ma jakieś swoje preferencje i ja na przykład bym się bardzo ucieszył, gdybym dostał kartkę, że ktoś się za mnie modli i jeszcze bym mi napisał, w jaki sposób się za mnie modli albo jakie wyrzeczenie za mnie podejmuje. To są najlepsze prezenty dla mnie, ponieważ wiem, że najtrudniejszą rzeczą w moim życiu jest walka duchowa, ataki, które mam cały czas, z różnych stron i w tym wszystkim, żeby być Bożym, dobrego serca, do tego potrzebuję wyciągniętych rąk ludzi i wsparcia modlitewnego. Więc kto z Was chce mi dać taki prezent, to poproszę w komentarzu, żeby napisać o modlitwie za mnie. I będę Wam za to bardzo wdzięczny, a nawet ofiaruję za wszystkich, którzy chcą mi dać ten prezent, mszę świętą, więc dziękuję od razu. Ale być może ktoś z Twoich znajomych na takie życzenia i takie, takie, taki prezent nie będzie aż tak szczęśliwy. Więc zachęcam Was, żebyście w prezentach byli trochę ekologiczni. Nie śmieciorodni, tylko tak trochę przemyśleć, no. Tak, żeby to było bardziej dla duszy niż dla, może dla ciała. Oczywiście nie możemy zapominać o tym, że też są rzeczy, które do ciała są potrzebne. Natomiast można to jakoś czasem połączyć i dać coś takiego, co będzie nakarmi też serce, co sprawi, że ja się będę rozwijał duchowo. Na pewno znacie tę książkę Jesteś piękna, genialna książka dla kobiet, więc jako prezent duchowy kobieta, która non-stop ma wątpliwości, czy rzeczywiście jest piękna, za rzadko to słyszy. Ta książka, no tyle, co ich poszło, to pokazuje, że to jest coś, czego kobieta potrzebuje, żeby dbać o, o widzenie piękna, które jest w niej. O tak bym to powiedział. I ta, mam drugą część tego, czy to jest planer, autorka tej książki to zrobiła. Jesteś piękna, nawet jeśli tego nie ogarniasz. I to jest planer, który nie jest kalendarzem, można go zacząć kiedy się chce, tam się wszystko wpisuje, po to, żeby tak planować czas, żeby się rozwijać duchowo, żeby rozgraniczać, co jest ważne, co mniej ważne, podejmować te rzeczy, które bardziej pomagają. On jest wieloaspektowy, ważne, żeby dochodzić do duszy. Te dwie rzeczy to może być fajny komplecik na święta, więc bardzo Was zachęcam, żeby w ten weekend może to zakupić dla swojej mamy, dla żony, dla córki i y, zobaczysz, że będziesz szczęśliwa. To są rzeczy duchowe, a, a jednocześnie do takiej pracy na rok i, i, i dobre. Jak ktoś z wa-, jak ktoś jest daleko od kościoła, na przykład jest po rozwodzie, to pomyśl może o tej książce, ja ją napisałem, Podniesieni. To są osoby, które myślą, że są przekreślone przez Kościół, bo na przykład są po rozwodzie w nowych związkach, to kup im taką książkę.
Przy okazji, w tym samym wydawnictwie bardzo Was zachęcam i też może być dobrą rzeczą płyta Power On, Mocni w Duchu, do biegania, ale też i do sprzątania. Mężczyźni sprzątają trzy razy szybciej przy tej płycie, panie dwa razy szybciej. Także do tego też Was zachęcam. To są rzeczy, które są u nas. Oczywiście w księgarni mamy bardzo dużo innych rzeczy i to jest taki odcinek może trochę reklamowy i warto się czymś zainteresować. Linki macie tutaj do wszystkiego poniżej. Zachęcam Was też do tego, żebyście kupując prezenty, omodlili je. I, i w ten sposób będziesz widział, czy ta modlitwa w ogóle ma sens. No, widzisz, że kupujesz rzeczy, które nie mogą służyć do dobra, po prostu od czapy. Więc kup takie, które służą do rozwoju, do dobra, do, do tego, żeby więcej Boga było w życiu. Bardziej się człowiek rozwijał intelektualnie, emocjonalnie. Do tego Was zachęcam. Ja bym taki kierunek podjął, aczkolwiek ja nie potrzebuję przedmiotów. Nie potrzebuję rzeczy. Ja potrzebuję modlitw. To jest to, co ja wiem, że cokolwiek bym dostał, chyba poza szamponem czy pastą do zębów, to reszta to idzie i tak, że komuś to dam, bo nie chcę gromadzić rzeczy i męczy mnie nadmiar rzeczy na półce. Natomiast potrzebuję w walce duchowej, którą przeżywam codziennie, czasami mocniej, czasami jest ona lżejsza, bo więcej w łasce jestem, która od tych różnych ataków, pokus, które dręczą, no, no jest więcej łaski, więc potrzebuję waszej modlitwy, żeby trwać mocniej w łasce Bożej, w Jego obecności. I jeszcze raz proszę was o taką modlitwę. Jak chcecie mi zrobić prezent, to macie możliwość i pod tym odcinkiem mi napiszcie w komentarzu. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego odcinka. Kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał koniecznie. Do zobaczenia. Gdybyście się chcieli, dzisiaj sobota jest, pomodlić z Matką Bożą, to tutaj jest litania loretańska. Możecie jej posłuchać. Myślę, że będzie owocna.